Kilka lat temu w internecie pojawiła się gra Niebieski Wieloryb. Polegała ona na wykonaniu przez 50 dni zadań, które wymyślał mentor. Wśród poleceń były samookaleczenie, udręczanie się, oglądanie psychodelicznych filmów i ostatecznie samobójstwo. Niedługo po Niebieskim Wielorybie pojawiło się wyzwanie Momo. Teraz mamy trzecią osłonę tej niebezpiecznej gry. Jej inicjatorem jest Jonathan Galindo, człowiek przebrany za psa. Mężczyzna korzysta z Instagrama, Facebooka i Twittera. Wybiera losowe osoby i pyta ich, czy chcą zagrać w grę. Gra składa się z kilku zadań. Jonathan grozi rozmówcom, że jeżeli nie zrobią tego, co mówi, dojdzie do wycieku ich danych osobowych. Nie ma się czego bać, po prostu trzeba być uważnym i nie brać udziału w tej tak zwanej grze, ponieważ ona może przynieść złe skutki. PS. Rozsyłajcie filmik, aby ta sprawa miała większy zasięg i ludzie nie dali się nabierać. Serdecznie dzięki za oglądanie, elo.